Potrawa z cyklu na obozie da się zjeść. Potrawka chińska z makaronem, inaczej. O, jak ładnie skwierczy, proszę, tutaj, proszę Państwa. Będziemy ten. Taki właśnie będzie. Zaraz dodamy przypraw. Oczywiście. Gotujemy w łaźni w ogóle, to można zajrzeć obok. To jest łaźnia. I Monika, asystentka, co nie? Tutaj zaraz ten widzę coś się.
Tak właśnie, w kuchni potrzebujemy tej miski.
Dajcie tą niebieską miskę.
Właśnie, tutaj a następny asystent, proszę kamerzysto tutaj. Ten. Dużo przypraw, bo tam lubimy mocny smak. I robimy. Możemy pozwiedzić saunę, to jest tradycyjna sauna parowa, suwalska. Tutaj się dużo wody leje i jest, ogólnie się różni od innych saun, w tym od fińskiej na przykład, że to jest duże stężenie wilgoci, a mniejsza temperatura. Mięso już dochodzi, o ładnie, jak ładny zapach. Ale smaczne to musi być smaczne, nie ma opcji. Ładnie skwierczy. Mięso już się zrobiło, teraz je przerzucimy do garnka.
Mhm.
Ten się posprząta. Coś posprząta, techniczni posprzątają.
Gdzie? To ja coś nie szyję.
Teraz trochę oleju.
Dobra, nie, oni sobie poradzą, myślę.
Jak mięso już mamy, to następną rzeczą będzie osmażenie cebulki. No i mamy gotowy produkt. Tutaj makaron widać elegancko z warzywami, kurczakiem, bardzo smaczny.